Cześć, jestem ivellios.
A ja vendea.
Jesteśmy w Rudzie Śląskiej.
Na Rudzie Mithrilu.
No myślę, że już 120 osób sięgnęliśmy, co jest no, chyba na pierwszą edycję całkiem niezłym wyczynem. Przyjechał do nas Andrzej Pilipiuk, Rafał Orkan przyjechał do nas już dzisiaj, chociaż wcale nie musiał, nawet zgodził się wziąć udział jako juror w konkursie cosplay.
Czy lubicie Rudę?
Bardzo.
<laughs> Ale rudę, tak?
Tak, lubię Rudę.
Oczywiście. Czemu by nie?
Czemu nie? Pewnie, że tak. Tak, lubię Rudę.
Owszem.
Ruda jest okej.
Oczywiście, że tak.
No.
Oczywiście. Oczywiście.
Nie wiem, no chyba tak. Uwielbiam Rudę.
Jestem zadowolony, ponieważ spotkałem tutaj paru znajomych.
A za co?
Za fajny kolor.
Ponieważ ona kocha wungiel i ja też kocham wungiel.
Za fajne imprezy, za fajnych ludzi.
Bo są rude. Nie, no bo są rude.
Za pozytywną energię.
Bo są ładne.
A nieraz nawet bardzo ładne.
Za pozytywną energię.
Ja lubię Rudę za to między innymi, że wszędzie jest blisko.
Mieszkam tutaj na Halembie, jestem z Halemby w ogóle, więc oczywiście, że lubię Rudę.
Ja się tu nawet przeprowadziłam. Ja się tu urodziłam.
Moja dziewczyna jest ruda.
Lubię Rudę jako konwent.
W Miejskim Centrum Kultury współpracuje nam się świetnie. Przede wszystkim to, co mówiłem na początku, to wsparcie ludzi wszystkich tutaj władnych w Rudzie Śląskiej było naprawdę olbrzymie. Pani dyrektor Miejskiego Centrum Kultury nieraz oferowała nam wszelkiego rodzaju pomoc, mówiąc, że jakikolwiek problem, cokolwiek, to mamy od razu śmiało jak w dym uderzać i na pewno pomoże nam znaleźć rozwiązanie.
Chciałbym, żeby następna edycja się odbyła. Takie są plany, żeby ta impreza odbywała się cyklicznie co roku. Ja mam plany jeszcze kilku innych imprez w Rudzie Śląskiej, żeby je organizować, także mam nadzieję, że rozwiniemy tutaj w Rudzie taki przyczółek fantastyki na Śląsku, nowy, dodatkowy przyczółek.